Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te 46 dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się Twe oblicze i Twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, Twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem Twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda 45. Miłosierdzie. W ostatnich tygodniach i dniach swojego życia Jezus spotkał się z obojętnością, gniewem, tchórzostwem i zdradą. Burzowe chmury gromadziły się nad nim, wydając pomruki zapowiadające cierpienie.
Kiedy Pan zbliżył się do śmierci, miał wszelkie powody ku temu, by czuć się rozgoryczonym i zagniewanym na ludzkość. Nieuchronny i niepowstrzymywanie narastająca wrogość miały znaleźć swoją kulminację w akcie przemocy dokonanej wobec miłości, wobec Niego samego. Jaka jest odpowiedź miłości? Niewyobrażalne miłosierdzie. Jezus nie zszedł ze sceny, by żywić urazę, podczas gdy umiłowani przez Niego ludzie, za których byłby gotów ponieść śmierć 1000 razy, przygniatali Go radykalnym odrzuceniem. Jego ból nigdy nie koncentrował się na Nim samym. W żadnym momencie swojej męki Jezus nie zamknął się w swoim własnym doświadczeniu, żądając od ludzkości uznania lub uwagi. Nigdy nie widzimy Go podsypującego solą rany swojej frustracji, czy rozkoszującego się słodko-gorzkim smakiem uzżalenia się nad sobą, jakby na świecie nie istniało nic poza Jego porażką, albo jakby historię powinno się ocenić tylko na podstawie Jego własnego nieszczęścia. Chociaż Jezus znajdował się w samym centrum burzliwych wydarzeń, w Ewangelii czytamy, że zupełnie nie zważał na siebie, przez cały czas próbując dotrzeć do innych. Byliśmy powodem Jego cierpień, a On się o nas martwił. Jezus z troską zwrócił się do swojego przyjaciela, który okazał się zdrajcą. Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego? Martwił się, by jego uczniowie nie spotkał ten sam los, co jego. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść. Po aresztowaniu, kiedy prowadzono go na mękę, z łagodnością uzdrowił ucho sługi najwyższego kapłana. Spojrzeniem ocalił Piotra, zaplątanego w ludzką słabość. W drodze na ukrzyżowanie pouczył opłakujące go kobiety. Umierając na krzyżu, zwróci się do dobrego łotra ze słowami, które każdy z nas pragnie usłyszeć. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. W czasie strasznej, niewypowiedzianej agonii okazał synowską pieczę i oddanie, czułym gestem przekazując swoją matkę pod opiekę ukochanego ucznia Jana. W momencie największego nieopisanego cierpienia fizycznego i utrapienia serca najbardziej martwi się o swoich wrogów. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Będąc więc naśladowcami tego, który żył wśród nas i który dla nas umarł, jaki mamy powód, by odmawiać miłości i jaką wymówkę, by nie okazywać miłosierdzia? Amen.